Cześć! W tym filmie zajmiemy się przeszkodami. Oto przykład przeszkody, którą można później skopiować i że mamy funkcję zakończenia gry. To znaczy, jeśli teraz poruszam się w stronę przeszkody, pojawia się ten ekran, gdzie można zrestartować. Ponadto gracz znika, gdy zderzy się z przeszkodą. Zaczynajmy! W ostatnim tutorialu zadbaliśmy o to, żebyśmy mieli monety do zebrania. Jeśli nie widziałeś tego filmu lub w ogóle nic nie widziałeś, jak to wszystko powstało, to w prawym górnym rogu jest playlista, możesz ją obejrzeć. Więc zaczynamy. Zaczynamy od sprite'ów. Tu są obiekty. Klikamy tutaj i widzimy nasz kolec. Przede wszystkim szukamy tutaj, więc klikam na nasz player. To stary 0, szybko go przemianuję na player, robi się to tutaj, więc kiedy tu kliknę i nacisnę F, przybliżymy się, a rolką myszy oddalimy i zobaczymy scenę tutaj. Następnie możemy wziąć ten spike i po prostu go wstawić. I wtedy możemy go jeszcze trochę skalować. S.
Teraz zapisałem się na ten.
Tutaj są przedstawione liczby. Możemy przejść do Game View i zobaczyć tutaj ten kolec. Nasz kolec potrzebuje kolizji. Klikamy więc na kolec i dodajemy komponent. I tym razem użyjemy innego typu. Kiedyś użyliśmy okrągłego collidera i box collidera. Teraz wstawiamy collider i tym razem używamy Edge Collider 2D. Klikamy na Collider 2D i wtedy widzimy od razu tę linię. I tym sposobem stworzymy tutaj taki trójkąt, czyli klikamy tutaj ten przypadek points. Tutaj są teraz dwa punkty, to znaczy, że jest to linia. I potem potrzebujemy tutaj jeszcze jeden punkt, który prowadzi tutaj i jeszcze jeden punkt, który prowadzi tutaj.
Hello?
Właściwie nie potrzebujemy teraz linii, tylko tutaj i tutaj, aby wykryć kolizję. Widzimy tutaj, że mamy dwa punkty, zacznijmy to edytować. Klikamy tutaj, możemy przeciągnąć punkt tutaj, drugi tutaj. Następnie dodajemy jeszcze jeden punkt, zmieniamy to na 3, to znaczy, że mamy jeszcze jeden punkt. Gdy tutaj prowadzi, linia zostanie automatycznie narysowana. Widać je słabo, a potem robimy czwartą linię, więc zmieniamy to tutaj na 4. Dobrze, przeciągnijmy to do tutaj. Teraz mamy nasz kolider, czyli gdy gracz dotknie tej zielonej linii, następnie coś powinno się wydarzyć.
Mam dotknięty, ponieważ to miejsce monety
To będzie przebiegać tak samo jak z... Najpierw włączamy trigger dla naszego kolca, a potem upewniamy się, że gracz wykrywa to jako kolizję. VC, więc wracamy tutaj do assets i przechodzimy do naszego skryptu gracza i tutaj na dole. Spójrzmy na on trigger enter 2D. Zrobiliśmy to z monetami, teraz możemy to skopiować. Ctrl C, Ctrl V i możemy zrobić to samo dla...
za darmo.
Więc tutaj to zmieniamy. Jeśli nasz obiekt ma tekst kolce, który później nadamy naszemu kolcowi, to to się nie wykona.
Up money nie został zniszczony, tylko nasz gracz.
I nasze zmiany również nic nie powinny robić.
Więc zmieniamy to, ale nadal będzie game over. To znaczy nasz gracz zostanie zniszczony. Możemy to również przetestować, ale oczywiście najpierw musimy dodać ten tag. W tym celu wchodzimy na naszego spy i tu widzimy tag. Można kliknąć, potem dodać tag i klikamy na zapisz i wracamy do naszego spajka.
Dodajemy przy.
Dodaj kolca, odpalmy grę i zobaczmy, co się stanie. Nasz gracz znika. Widzimy to tutaj ponownie. Znika też z drugiej strony, a nawet gdy idę z góry, pułapka. To mamy. Następnie potrzebujemy funkcji Game Over. Teraz oczywiście nic nie możemy zrobić, trzeba jakoś zrestartować grę.
I więc hierarchia.
Zejdźmy tutaj, naciskamy prawy przycisk myszy, wybieramy UI i panel, który jest tutaj.
Nim nim
Jak przejdziemy teraz do widoku gry, zobaczymy, że wszystko jest teraz trochę białe. To przez ten panel klikamy tutaj, potem myszką w Scene View naciskamy F, wtedy to widzimy. Ten kolor możemy tu trochę zmienić. Możecie zrobić to na czerwono, wejść na Game View i zobaczyć, co się dzieje. Teraz wybiorę bardziej czarny ton i tu możemy też ustawić intensywność. Zostawię to tutaj. Widzimy tutaj ledwo, że ten panel nie przechodzi przez ekran, tylko tutaj jest taka biała linia. Dlatego skalujemy ten panel, użyjemy po prostu tego narzędzia, to szybkie, nieważne, że jest ponad ekranem i teraz nie ma tu już kreski. Następnie potrzebujemy naszego przycisk. Więc znowu pod hierarchię naciskamy prawy przycisk myszy, wybieramy UI i dodajemy przycisk. Widzimy go teraz tutaj. Przypisuję ten przycisk do panelu, więc przesuwam ten tutaj na panel. Zaraz wytłumaczę dlaczego, a potem znów wracamy do Scene View, żeby to edytować. Dowolnie ustaw szerokość i wysokość i zaprojektuj to, jak chcesz. Ja zrobię to w ten sposób. Tak pasuje szerokość i wysokość. Potem zmieniam tekst, przechodzimy tutaj do tego pliku, potem do tekstu i wpisuję restart. Rozmiar musi być zmieniony, przesunięty. Bardzo ważne. A potem przechodzimy do naszego Game View i widzimy to. Nie wygląda to teraz pięknie, ale będzie działać. Dlaczego ten przycisk? Umieściłem to pod panelem, bo jeśli teraz dezaktywuję ten panel, co robię, klikając tutaj i tu, jak wciśniesz, widzimy, że panel zniknie. Zadbaczymy o to w kodzie, żeby ten panel się pojawił w momencie, gdy dotykamy tego kolca. Tym się zajmiemy, przechodzimy do naszego skryptu gracza. A tutaj na górze musimy najpierw mieć referencję do naszego panelu, więc piszemy tutaj public obiekt gry i nazwijmy go panel, a następnie dodamy go do naszego panelu. I to ma się włączyć lub być widoczne.
Kiedy dotkniemy tego kolca. Więc piszemy tutaj panel set active, a w nawiasach throw. Oczywiście średnik i to sprawia, że panel się pojawia. Zapisujemy za pomocą Ctrl plus S i wychodzimy. Następnie po tym panelu musimy dodać naszego gracza. Teraz przechodzimy tutaj do naszego gracza. Widzimy tutaj ten skrypt gracza. W panelu widzimy, że nie zostaje tutaj żaden game object. Jest w środku. Dodajemy to tutaj. Przesuwamy ten panel tutaj, wchodzimy i możemy uruchomić grę. Gdy teraz podchodzimy do Spika, pojawia się ten panel i kiedy naciskam freestyle, nic się nie dzieje. Zaraz zobaczymy. Tworzymy skrypt. Klikam prawym przyciskiem myszy, tworzę skrypt C# i nazywam go Button Manager. Wchodzimy i tutaj tworzymy nową metodę. Przechodzimy na dół i piszemy public void i nazwę to restart. Następnie wprowadzamy nawiasy klamrowe i tutaj chcemy załadować scenę od nowa. Do tego potrzebujemy czegoś jeszcze. Skopiuję to stąd, tego Using Unity Entertainment. Wstaw to tutaj i napisz jeszcze punkt, kierownik zespołu, zarządzanie. Dzięki temu możemy korzystać z rzeczy takich jak menedżer zespołu. Punkt. Widzisz load. A potem wstawiamy tutaj ten napis, czyli nazwę sceny w cudzysłowach. Na razie postawmy tutaj średnik i zapisujemy to. Musimy sprawdzić, jak nazywa się scena. W tym celu przechodzimy tutaj do Scenes i widzimy, że scena nazywa się Samples. Zmienimy nazwę. Klikamy prawym przyciskiem, wybieramy zmień nazwę i S, zanim to zrobisz z przepinaniem. Idzie dość szybko. A teraz mamy tutaj nasz main. Tak to się nazywa. Wracamy do naszego skryptu. I tutaj wpisujemy teraz main scene. Zapisujemy to za pomocą CTRL-S, następnie klikamy na nasz, a tutaj, gdy schodzimy na dół, widzimy zdarzenie onClick. Kiedy kliknę na plus, widzimy, że musimy dodać obiekt. I tutaj uruchomi się jakaś funkcja. Można to zrobić. Najpierw klikamy tutaj na Add Component i dodajemy nasz skrypt Button Manager. SMI z dodajemy i musimy wciągnąć obiekt. Chodzi o obiekt, który ma nasz Button Manager script. Nasz Button Manager script ma nasze OK, więc wciągamy to tutaj. I kliknij tutaj w No Function i wybierz tutaj Button Manager i Restart. Uruchamiamy i jeśli teraz idziemy do naszego Spike, pojawia się przycisk Restart. Kiedy to nacisnę, gra uruchamia się od nowa. I to by było na tyle w tym filmiku. Mniejszy tutorial. Mam teraz znowu zajęcia na uczelni, więc myślę, że w najbliższych zaczną znowu pojawiać się mniejsze tutoriale i w końcu zrobimy z tego fajną grę. Dziękuję za uwagę. Tutaj znajdziesz następny część. Jeśli on również, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę i suba. Cześć. Ty, czy, czy, cześć.